Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja nazywam się Artur Szafran i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj będzie trzeci odcinek, dokładnie trzeci tydzień prac nad Rometem Kadetem dla widza, czyli jest to odcinek z serii Romet Kadet dla widza po prostu. No i moi drodzy, ten oczywiście motorower, jak wiecie, będzie dla Was do zgarnięcia za darmo na naszym kanale, więc zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia kciuka w górę i do komentowania tego materiału. No i dzisiaj jest, powiem Wam, taki szczególny dzień w tej całej serii, ponieważ oprócz tego, że motorower ostatnio był rozebrany, to tak naprawdę dzisiaj będzie pierwszy dzień, gdzie zobaczymy jakieś efekty pracy tak naprawdę e, Sławka, czyli będzie coś już poprawione, będzie coś już gotowe do zamontowania. Są też jakieś nowe części. Sławek wysyła mi właśnie zdjęcia. Na zdjęciach wyglądało to oczywiście bardzo dobrze, natomiast troszeczkę się stresuję, bo dzisiaj tak naprawdę zobaczę, jak będzie to wyglądało, jak to będzie wychodziło, więc jestem szczęśliwy, ale tak jak mówię, też zdestresowany. Więc zostańcie ze mną, jedziemy teraz do Sławka, zobaczymy, jak mu te prace wychodzą, zobaczymy, jak to wychodzi, jak to będzie wyglądać. Sławek oczywiście opowie, co się w tym okresie wydarzyło z motorowerem. Powiem Wam szczerze, że jest to w sumie najdłuższa przerwa, jaką nie nagrywaliśmy, ponieważ ostatni raz byliśmy u Sławka we wtorek w zeszłym tygodniu, z tego co pamiętam, a dzisiaj mamy już piątek, czyli tak naprawdę jutro o dziewiątej rano będziecie oglądać ten materiał zgodnie z planem, jeśli wszystko pójdzie oczywiście ok. Więc zobaczymy, co tak naprawdę w tym dłuższym odcinku czasu się wydarzyło i jak te prace posuwają się naprzód. Wbijajcie oczywiście do Sławka na MotoFamily, zostawcie mu kciuk w górę, polubienie, jeśli macie jakieś prace właśnie z motorowerami, czy też z motocyklami starszymi do wykonania, to zachęcam do tego, żebyście właśnie zlecili to Sławkowi. Fajnie, doceniam bardzo jego pracę. My oczywiście tutaj wykładamy na to wszystko kasę, natomiast całą pracę wykonuje Sławek, więc dzięki wielkie dla niego. Lecimy teraz do Sławka i zobaczymy, jak to wygląda, także przenosimy się na miejsce. Moi drodzy, jesteśmy u Sławka, także przenosimy się do MotoFamily. Sławula, witamy Cię bardzo serdecznie. Jesteśmy w trzecim odcinku, czyli trzeci, trzeci tydzień tak naprawdę prac nad Rometem Kadetem.
Witam wszystkich. Tak, dokładnie.
E, widzę, że tutaj przygotowałeś dla nas nowe części, także prosimy Cię, opowiedz o tym, co my tutaj mamy, bo widzę, że mamy tłumik chociażby i wygląda on pięknie, nie?
Tak, możemy sobie go otworzyć.
Właśnie, otwórzmy go i zobaczymy na żywo.
Otworzymy sobie go.
Uuu, ale się świeci.
Proszę bardzo.
Kurde, proszę Państwa, spójrz, Regina, na to, jaki piękny. Widzisz? Można zagrać jak na trąbce.
<laughs> Coś tam wytłumił, ale tak, mamy tłumik, to możesz go schować z powrotem. I jakie mamy tutaj następne rzeczy? Mamy oczywiście kolanko.
Mamy kolanko tej samej firmy Duelsa.
No.
Mamy nakrętkę cylindra też Duelsa.
Czyli to, tu, tu mamy taki, w tych trzech częściach mamy taki komplecik wydechu, nie?
Czyli tak, komplet wydechu od Duelsa, czyli do, dobra jakość.
Mhm, bo tutaj już nic nie przychodzi, tu jest uchwyt, czyli wkręcamy bezpośrednio do, do ramy, do wahacza i nam trzyma, nie?
Tak, tak, tak.
Także spoko.
Dokładnie tak. Tu widzimy szprychy nowe. Szprychy, jak widać, są. Możemy sobie też otworzyć. Zobacz sobie.
To jest komplet na jedno koło?
To jest komplet na jedno koło, trzydzieści sześć szprych, razem, razem siedemdziesiąt dwa.
Tak, bo widzę, że mamy dwa. Okej. Czyli będzie co zaplatać, nie?
Będzie co zaplatać. Popatrz sobie, też są chromowane. To jest, to nie jest ocynk, to jest chrom.
Mhm. No, pięknie wyglądają, ładne, prościutkie.
Tak samo nyple są chromowane.
Mhm.
Bardzo fajnie to wygląda.
No, powiem Ci, że zrobi to wrażenie, jak zapleciemy, nie?
Tak, po zaplataniu będzie wyglądać super.
Czyli tutaj mamy szprychy dookoła, a tutaj mamy te obręcze, które tak jak Wam mówiliśmy, zamawialiśmy nowe, nie odnawialiśmy starych, ponieważ były zbyt zniszczone.
Obręcz.
Pewnie dałoby się to zrobić, ale to jest granie warta świeczki, nie?
Yy, wiesz co, nie wyglądałyby tak jak, jak po prostu nowe, no to
No. No, bo spójrzmy tutaj, moi drodzy. Mamy ładny chromik, bardzo ładnie położony. Ładnie wyglądająca ta obręcz. Mam nadzieję, że w czasie też się sprawdzi, ale powiem Ci szczerze, że już kiedyś miałem Rometa Kadeta ee, właśnie w takim kolorze i też zamawiałem nowe obręcze. Ktoś mi tam wymienił i fajnie to wyglądało, także, także bardzo byłem zadowolony.
bardzo fajnie to wygląda.
Nie wiem, jak w czasie się to sprawdza ten chrom, ale myślę, że będzie ok, nie?
Yy, nie jest źle, z doświadczenia wiem, że po prostu trzyma się dobrze, dobrze. W czasie dobra jakość jest, także nie ma problemu.
Ok. I kolejne części. Regina, podejdź tutaj bliżej, żebyśmy mogli pokazać.
Tak. No lusterko klasyczne do Rometa.
Mhm. Fajnie wyglądające w klimacie w epoce, z epoki, także spoko.
Tak jest. Tu mamy jeszcze obręcz do, do wydechu.
Do wydechu. Uszczelka.
Uszczelka do wydechu. Tu mamy tą instalację skomplikowaną, trzy kable, tak.
A, czyli można kupić nową.
Tak, oczywiście jest dedykowana.
Myślałem, że będziesz to robił od podstaw, ale tu widzę, że jest...
Nie, nie ma sensu, po prostu wszystko jest tutaj, nawet są wsówki, także...
Spójrzcie, moi drodzy, możecie sobie kupić od razu całą nową instalację właśnie do takiego Rometa Kadeta.
No.
Także powiem Wam, że wszystkie części jak najbardziej są do tego motorowera i możecie sobie je nowe dostać. Do czego jest ta sprężynka?
To jest sprężynka do stopki centralnej do odbijania.
Okej.
To jest zabezpieczenie zębatki tylnej. Tu są nowe szczęki, sprężyny też nowe. Tu są komplet linek jest.
Mhm. To są linki wszystkie jakby komplecie do Kadeta.
Wszystkie linki, tak. Tak, dedykowane do Kadeta siedemset osiemdziesiąt.
Mhm.
Tu jest żarówka przód, paluszek do tyłu.
Aha.
Yy, co? Świeca nowa.
Tak, idzie oczywiście nowa.
Yy, Beru izolator według mnie jest jedna z najlepszych świec, także to jest uszczelka lampy.
Mhm. Okej. I tutaj mamy już, widzę, jak jesteśmy przy lampie, to mamy tą obramówkę tego klosza przedniego, która też jest nowa, moi drodzy.
Tak. Tak. Możesz sobie go spakować, zobaczyć chrom.
Oczywiście zaglądniemy do środka. No i powiem Wam, Lustereczko również, nie? Także fajnie, będzie to naprawdę mega dobrze wyglądać. No i jak jesteśmy już przy tym kloszu przednim, to również tutaj widzę, że zamówiłeś już pokrywę tego licznika, nie?
Tak jest, ramka i szkło licznika.
Spójrzcie również z bliska. Mamy szkło licznika, no i ramkę do tego, także, także cały komplecik. No i co dalej? Wszystkie gumowe takie elementy, które były zniszczone, o których ostatnio mówiliśmy, nie? To było całkowicie praktycznie potargane, sparciałe.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A tutaj spójrzcie, bez problemu wchodzicie sobie na Allegro i zamawiacie taką nową część, e, więc wszystko jest ok.
Dokładnie tak. Tak jest.
A powiedz...
Nawet, nawet gumy podnóżków, popatrz, zauważ, że też robią i jest właśnie emblemat Bydgoszcz.
No. No nie, to jest, to jest niesamowite, nie?
<laughs> Ludzie zwracają na to uwagę.
Tak, i już praktycznie macie wszystko jak w oryginale.
Tak. Tu są tuleje do widelca, do amortyzatorów przednich.
Okej. Nie no, powiem ci, wszystko, wszystko można kupić. Jestem pod mega wrażeniem, nie?
Tak jest, tak jest.
Nigdy na to nie patrzyłem.
Tu os osłony amortyzatora przedniego, tu są kulki do...
Tak. To są do łożyska.
Akurat te są do kierownicy.
Aha.
Tak jak widzisz,
Poczekaj, zobaczymy do środka.
proszę bardzo.
No.
Z nierdzewki F I cztery, natomiast do kół przychodzą F I sześć.
Mhm. Okej.
Takie mam w swoich zbiorach, także nie kupowałem.
Śruby inox.
Śruby inox, tak, jest komplet śrub, zobacz sobie do środka. Kupujesz takie śrubki po prostu.
Spójrzcie, moi drodzy, nierdzewne śrubeczki.
Tak, ja też je będę osobiście polerował, żeby nie było widać tych, tych znaczków po prostu, jaka to jest stal i tak dalej, i tak dalej.
Okej. No. Aha, czyli żeby była gładka po prostu powierzchnia śruby, nie?
Według mnie gładka powierzchnia, lustro i wtedy to tak jak z epoki i będzie to, no, według mnie dużo bardziej estetyczne i fajnie to wygląda.
One będą wyglądać jak z epoki tak naprawdę wtedy, nie? Mhm. W klimacie, nie? Tak, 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 tak. Musi bardziej w klimacie pasować do, do, do motorowerka całości, nie?
Tak, tak, o, dokładnie tak. Dokładnie tak.
Tutaj mamy, spójrzcie, tylny błotniczek.
Tak jest.
Predom Romet, także też wszystko zgodne ze sztuką. Jest nowy, ale z oznaczeniami jak najbardziej.
Tak jest. Tak jest.
No i jest pokrywa sławetna, którą zgubiłem w transporcie do domu od naszego kadeta.
A szkoda, bo ona nie jest taka tania.
No raz, że nie jest tania, no i spójrzcie, też nie jest idealnie wykonana, bo gdzieś tutaj mamy jakieś takie drobne, drobne jakieś takie, no co to są, wyżłobienia, nie?
<laughs> Ciężko do dostania, tak. Tak, ale to wszystko się poprawi.
Pozostałości pod, po tym, po wtryskarce, bo to chyba na wtryskarce było robione, więc jakieś tutaj pozostałości, moi drodzy, zostały, także Sławek, jakbyś mógł to jakoś tam jeszcze ładnie wyrównać, żeby to było idealne, no to będziemy wdzięczni, tak żeby nie, nie zostawiać tutaj żadnej lipy.
Tak, tak, dokładnie tak. Dokładnie tak. Oczywiście. Oczywiście, że tak.
No i co dalej? Tutaj są jakieś części, widzę, do czego to jest?
To są opaski do kabli gumowe, takie jak z epoki.
Aha.
Mo- można sobie zobaczyć.
No.
O, fajny, jasny kolorek.
Fajny, jasny kolorek.
Je po prostu zakładamy i trzymają się kable, linki na tym.
Mhm.
Także to jest fajna sprawa. Tu są miseczki do, razem z filcami do, do, do kół, zabezpieczenie y, łożysk.
Mhm.
Tu są tuleje do amortyzatorów tylnych, do góry i na dół. Tu jest, to jest oś, to jest oś wahacza i tuleje, i tuleje, i tuleje wahacza.
A to co to właśnie jest, bo to mnie ciekawiło. A, okej. Spoko.
Kupiłem nowe z tego względu, że po prostu no, tamte były wyeksploatowane, a, a, a po prostu ciężko je było wybić.
Mhm. Mhm.
No i musimy założyć nowe. Tu są mocowanie linek, tu są jakieś
Okej.
Jakieś gumowe elemenciki.
Odbo odboje, tak, nakrętka pokrywki, tam jest łańcuch.
O, jest jeszcze nowy łańcuch, fajnie.
Tak.
Zobaczymy sobie też do środka od razu.
Oczywiście.
Spójrzcie na to. Nowy łańcuszek do naszego.
Tak, to jest też dobra jakość japońska firma, także...
Także fajnie, słuchajcie moi drodzy, no jak widzę te wszystkie tutaj części nowe, błyszczące, świecące, to powiem Ci, że już nie mogę się doczekać, jak, jak to wyjdzie w całości, nie? Ale tak, mamy trzeci tydzień i mamy tak naprawdę skompletowaną większość nowych części.
Tak, dokładnie.
Mamy również polakierowane elementy nadwozia, co do czego sobie oczywiście zaraz y, przejdziemy. E, więc na, tak naprawdę trzymamy się chyba w termina, terminu, można powiedzieć też z lekkim wyprzedzeniem, z lekkim zapasem, nie?
Zawsze robię z lekkim zapasem, bo po drodze zawsze może coś wyjść.
No. Może coś wyjść, jakieś popraweczki i trzeba będzie robić, nie?
Tak, przy, przy, przy składaniu, przy montażu zawsze coś jeszcze może wyjść.
Dzień dobry.
Natomiast tu akurat nie spodziewam się jakichś cudów, no bo to też nie jest nic skomplikowanego, prawda?
No. No, ale, ale fajnie jak gdyby, że pilnujemy tego terminu i że mamy ten zapas, yy, także doceniam to oczywiście, bardzo fajnie, że działacie tutaj prężnie. A powiedz mi z tymi częściami, które zostały gdzieś tam wysłane do cynku, do chromu, yy, na jakim tu jesteśmy etapie?
Tak.
Tam już są przyjęte, wysłane, jak to, jak to wygląda?
Jest to tak, że po prostu wysłałem te elementy do kadeta i do innych jeszcze motocykli, które robię równo, równocześnie, równolegle.
No. Tak, tak, tak.
Natomiast priorytet powiedziałem, że wpierw ma zrobić elementy do, do Rometa Kadeta, gdyż jest to, no, no tak jak mówiłem, priorytet.
Mhm, mhm. No priorytetowa sprawa z uwagi na to, że obiecaliśmy gdzieś tam i, i się e, chcemy okazać słownymi.
Tak, tak.
Natomiast nie miejcie nam za złe, jeśli kogoś tam delikatnie o ten tydzień wyprzedzimy z tą naszą robotą, e, bo jest to, można powiedzieć, w takim szczytnym celu, nie? Więc e, tego się trzymajmy.
Tak, dokładnie, dokładnie.
No i co, Sławek, przechodzimy sobie do elementów.
No i, no, no i też fachowiec mi mówił, że po prostu zajmują się tym błotnikami i myślę, że to będzie fajnie też zrobione.
No. Aha.
Mówi, że jest to troszkę problematyczne, ale do zrobienia, no.
No. Było tam co robić, nie?
Do zrobienia, tak, jest co robić, są wżery, szczególnie od, od środka, prawda?
Na tych błotnikach. Mhm. No właśnie, jeśli chodzi o to chromowanie, nie?
No.
To nie jest też tak, że oni sobie po prostu, wiesz, wkładają do tej wanny z chromem to od razu, tylko to jest kilka tych etapów, nie? Tak naprawdę. Muszą to na, na pewno oczywiście oczyścić w pierwszej kolejności.
Pierw tak, do kwasu dają, żeby to przetrawić, wszystko, cały materiał do gołej blachy.
No. Mhm. Mhm.
Potem się okazuje, czy, czy są jakieś dziury ewentualne nawet, czy, czy głębokie wżery.
Mhm.
Potem jest etap nakładania miedzi, prawda?
Okej.
Jeśli, jeśli po prostu są większe wżery, no to nakładają w zależności od potrzeby jedną, dwie, trzy warstwy, potem jest warstwa niklu jeszcze, tak, żeby wyrównać powierzchnię, no a potem na końcu dopiero już jest yy, nakładany chrom.
Żeby to wyrównać, nie? Chromowanie.
To to jest tak jak z lakierowaniem, no Lakierowanie, bo niektórzy sobie myślą, że a, bierzesz element i sobie polakierujesz, natomiast lakierowanie to jest jeden z sześciu etapów, że tak powiem, i powiedzmy, że to jest jeden z przyjemniejszych etapów, tak?
Mhm. Mhm.
Bo bierzesz blachę, jest piaskowanie, czy to jest brudna robota, pierw trzeba wyczyścić, wypiaskować, potem trzeba ewentualnie wyszpachlować jakieś wżerki małe, jakieś ewentualnie małe wgniotki, potem to wyrównać, potem jedziesz podkładem, yy, potem wyrównujesz podkład, potem jedziesz bazą trzy waksy, potem wyrównujesz, yy, wyrównujesz bazę, no i potem jedziesz dopiero klar, potem jest polerowanie, czyli to jest kilka też etapów i tak to wygląda.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. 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 Takich etapów, które są też pracochłonne mega, nie? No i Regenia, tak, podejdź tutaj i pokaż naszym widzom oczywiście części, które tutaj są najbardziej efektowne, że tak powiem, ponieważ możecie zobaczyć już e, finalnie, jak będzie wyglądała chociażby rama w naszym motorowerze.
Tak, tak.
Mamy już finalny kolor, oczywiście jest on dobrany taki, jaki był e, w oryginale. Jest metaliczny, jak widzicie, no i spójrzcie chociażby tutaj na tą powierzchnię, jak ładnie to wygląda. Oczywiście jest też nałożony klar na koniec, więc będzie to na pewno trwałe i pięknie wyglądające. Tak wygląda rama, moi drodzy. Odła- odkładamy ją, żeby mi nie spadła, bo to by była prawdziwa tragedia. No i mamy tutaj oczywiście jeszcze zbiornik paliwa. Spójrzcie, zbiornik paliwa oprócz tego, że został odnowiony z zewnątrz, no to oczywiście został też w środku, nie? Sławek yy, zabezpieczony tak, żeby było ok. I powiedz mi, co tutaj w środku robiłeś, żeby, żeby to miało ręce i nogi, żeby, żeby nie korodowało?
Wpierw było wstępne, ile się dało wypiaskować w środku, prawda?
Mhm.
Natomiast potem, potem płukanie, potem wla, wle, wlewam specjalną mieszankę kwasu fosforowego, szczawiowego i cytrynowego. Zostawiam to na osiem do dziesięciu godzin, potem jest płukanie benzyną ekstrakcyjną albo nitro. Potem jeszcze nakładam y, czasem jeszcze podkład y, epoksydowy, który nie, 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 nie ścina się z benzyną.
Mhm.
No i tyle właściwie. No. I to jest, to jest takie zabezpieczenie, no, lepsze niż w oryginale na pewno.
No i jest gotowy do użycia, nie? Ale powiem Ci, że jestem mega zdziwiony, bo tak, yy, mam, moi drodzy, takiego tapicera, który gdzieś tam czasem współpracuje z nami i robi nam jakieś fajne rzeczy typu poprawy foteli w samochodach i tak dalej, o którym Ci zresztą, Sławek, mówiłem, nie?
Tak.
I ja myślałem, że on będzie musiał ten pokrowiec po prostu uszyć od nowa w całości, nie? A tutaj Sławek mi mówi, że to się normalnie da e, zamówić e, całe nowe, także spójrzcie, mamy tutaj nawet wypalony tak naprawdę napis Romet, więc jest wszystko tak jak w oryginale, nie?
Wytłoczone, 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 tak.
Tłoczony, no przepraszam.
Natomiast jeśli chodzi o, o właśnie usługi tapicerskie, no to właśnie jest problem z tym, żeby to było przetłoczone właśnie te tutaj takie poziome linie, no i, no i trzeba mieć matrycę przede wszystkim do, do przetłoczenia znaczków, tak, Romet.
No. Tak, no bo normalnie byłyby nitki, nie? Mhm. Mhm.
Można kupić właśnie takie, to jest duże logo akurat, można kupić też z małym logiem lub można kupić yy, gładkie bez loga.
Mhm. I, spo, I spójrzcie, moi drodzy, tak naprawdę mamy tutaj takie same przetłoczenia, jak były w Fiacie sto dwadzieścia sześć P, chociażby na fotelach.
E, więc y, fajnie by było, gdyby ktoś zrobił właśnie takie pokrowce do Fiata sto dwadzieścia sześć P, nie? Bo tego się nie da, nie da kupić. E, zawsze jak ktoś przeszywa, no to oczywiście mamy nitki zamiast tych przetłoczeń.
Nie. Tak.
I fajnie by było, gdyby ktoś właśnie zrobił tego typu rzeczy do Fiata sto dwadzieścia sześć P. Natomiast to, co uzgodniliśmy tutaj ze Sławkiem, jeśli chodzi o ten fotel, pamiętacie oczywiście, jak Wam mówiliśmy, że wyrwała się ta podstawa, nie? To blacha siedziska.
Tak, tak, dokładnie.
E, no i spójrzcie, tutaj oczywiście Sławek spróbował to uratować. No i oczywiście uratował, moglibyśmy to dać, bo siodełko jest stabilne, jest mega fajne, natomiast estetycznie trochę nas to razi, więc po prostu tą blachę postaramy się kupić jednak drugą. Tak naprawdę pewnie będziemy musieli kupić całe siodełko, rozebrać, przełożyć tą górę, no i tam to wypiaskować i pomalować proszkiem, bo chcemy, żeby wszystko było na najwyższej jakości, nie zostawimy czegoś takiego, wymieniamy tą blachę siedziska i będzie ona nowa, także i tak trzeba będzie ten pokrowiec jeszcze raz przełożyć, wymalować podstawę i wtedy dopiero złożyć to siodełko ponownie, także możecie sobie zobaczyć teraz, jak to będzie wyglądało finalnie, ale będzie jeszcze tutaj troszeczkę poprawiona ta blacha.
Troszkę, tak, tak. Tak, tam chciałem jeszcze go-, gąbkę troszkę tam, że tak powiem, uzupełnić, żeby to miało kształt pierwotny, prawda?
Mhm. Dobrze, więc mamy teraz tak, nowe części, które widzieliście, mamy już polakierowane elementy karoserii, mamy siodełko, które będzie wyglądało tak jak teraz, ale będzie poprawione. Mm, więc myślę, że teraz jest dobry czas na to pytanie, czy coś zaskoczyło Cię w tym projekcie, czy wszystko idzie tak jak chciałeś, czy, czy są jakieś problemy, z którymi musimy się zmierzyć.
No tak jak powiedziałeś, to siodełko przede wszystkim nie była prosta sprawa, też się postarałem, natomiast wyszło finalnie no tak, że po prostu stwierdziliśmy, że po prostu wymienimy tą blachę siedzenia, gdyż chcemy, żeby to było zrobione na igłę, na igłę, tak.
No. Mhm. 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 Na wysokim C, nie? Na igiełkę.
Natomiast jeśli chodzi o resztę rzeczy, no to może jeszcze wszystko przede mną, jeszcze może mnie coś zaskoczyć, natomiast póki co jest wszystko, idzie gładko, no można tak powiedzieć.
Mm. Dobra. Dzisiaj nie widziałem silnika, ponieważ go tu nie ma, nie? Jest pewnie gdzieś tam już w robocie.
Tak, dokładnie.
Więc to się wszystko robi, składa.
Dokładnie tak.
Na ten moment jestem zadowolony, jak to wszystko fajnie idzie, także dzięki wielkie jeszcze raz za robotę.
Cieszę się bardzo. Cieszę się.
Wbijajcie oczywiście na Facebooka MotoFamily, jeśli macie jakieś problemy ze swoimi motorowerami, motocyklami.
Zapraszam.
Jeśli chcielibyście sobie coś wykonać, jakąś renowację, to dzwońcie oczywiście do Sławka.
Tak, przede wszystkim renowacje.
Przed całościowo, nie? No.
Całościowo raczej tak, teraz już tak jest profil, że raczej, raczej całościowo.
No. Słuchajcie, jak kisicie jakiegoś motorowera albo jakiś motocykl u siebie w szopie i marzycie o tym, żeby on był piękny, ładny, błyszczący, tak jak to, co tutaj widzicie, to nie wahajcie się, dzwońcie do Sławka, wysyłajcie. Będzie zrobione, będzie ładnie e, i będzie Was cieszyć wreszcie ten motorower. Także myślę, że przyszedł czas na to, żeby spełniać marzenia, moi drodzy.
Tak jest.
A my się z Wami już żegnamy, także co? Dzięki, Sławek, wielkie za dzisiaj.
Dzięki.
Widzimy się następnym razem. Dzisiaj ściągnęliśmy Cię rano z łóżka, no ale tak czasem trzeba.
No.
<laughs> Bierzemy się za robotę, lecimy dalej.
<laughs> Wybaczam.
Zostawcie oczywiście kciuk w górę, komentarz, subskrybujcie kanał. Widzimy się następnym razem. Kłaniam się nisko, pozdrowienia.
Pozdrawiam.
Hej!